Elo Makrel, z tej strony Marcelo. Gramy z Kati w Brawl Stars.
Hello.
I Kati wbija dwadzieścia tysięcy puszek, bo brakuje jej tylko siedemnaście. I mama ma nowego zadymiarza pana P.
Tak.
A ja mam, a ja mam nowego skinka sprzed odcinka.
I właśnie nim chcę grać teraz. Marcel, dajemy radę, tylko siedemnaście pucharków.
No to musimy grać taką rangą dwudziestu.
Nie, ja jestem panem, panem P, dobra? Możemy? Ja mam jedenastą go.
Ty już go wbiłaś na jedenaście?
<laughs> Tylko sobie go troszkę ulepszę. Na którą moc?
No to ja gram z Squeakiem na dwunastym.
O, fajnie. Na którą moc?
No już jest okej.
Wystarczy? No i dobra. To na duo. Pięknie, zaczynamy. Trzymajcie kciuki, żeby jak najszybciej się udało wbić dwadzieścia tysięcy, bo potem jest co? Na dwadzieścia tysięcy się losuje?
Legendarnego Stardropa. Dropi.
Dropi. Na, tak. Na dwadzieścia tysięcy się dropi. Legendarnego?
Tak.
Fajnie. Ekstra. W ogóle dzisiaj wylosowałam w rankingowym, w złotym rankingowym.
Wydropiłaś z mitycznego Stardropa.
Tak. Dziękuję, że jesteś. Dziękuję, że jesteś i tak mnie pięknie poprawiasz. Wydropiłam z, z mitycznego Stardropa w nagrodę za to, że...
Z le mitycznego Stardropa. Za awans złoty jeden.
Mogę? Mogę coś dokończyć?
Tak.
Dziękuję. Tak, więc wydropiłam pana P. I on jest świetny, podoba mi się. Dobrze mi się nim gra. Fajnie, że tak sobie tu pyka. Sio! Nie damy ci naszego cuba.
No właśnie. Ja mu tak...
What?
Jaki?
Pokarało mnie! Pokarało mnie, że się pochamiłam. O, poka...
Ale zginął! X D.
O, plus trzy. Dobre i to, o trzy.
Jeszcze szesnaście! <laughs> Trzymajcie kciuki.
szesnaście? Nie miałam siedemnaście?
A, jeszcze czternaście?
No. Ja jestem ciekawa, co to będzie.
Ja myślę, że z tego legendarnego dropniesz jakiegoś zadymiarza.
Jakby było ekstra, bo ja naprawdę rzadko kiedy...
No, no, dropnęłaś nowego.
Jak to się odmienia? Rzadko kiedy dropię?
Tak, dropię nowego zadymiarza.
Dropię. Dropię. Rzadko kiedy dropię zadymiarzy. Muszę sobie zbierać.
No i to jest prawda. Niestety właśnie trzeba długo dropić. Nie długo, tylko często.
Ła, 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 ła. Jesteś tam?
Właśnie jeden kill.
Oj, ta myszka.
Nie.
Moje?
<laughs> Wiedziałam. Czekałam, za długo kazałaś mi czekać. Powiedziałam ta myszka i się zdziwiłam, że nie poprawiasz mnie i nie mówisz mi, jak ona ma na imię. Ła!
Mama, mama, mama!
Jak to?
No, Jester to mnie zabił.
Wracaj do mnie, synu. Chester?
Jester, no.
Jester? Kto to jest Jester?
No ja mówię Jester. Jester to jest clown.
Nie ma kogoś takiego.
Jester. No jest Jester.
Nie ma kogoś. Chester.
A to też Chester.
Ten clown. Ten Joker.
A Jester to jest Joker, taki clown. Jester.
Wymyślasz to.
Nie.
Wymyślasz to na poczekaniu. Tam ktoś jest? Nie. Gdzie oni są? I szybciej. O, to jest Jester.
No, Chester, ale Jester.
Ła, Marcel! Jestem na ostatkach sił.
No ja też.
O nie, o nie, o nie, cztery drużyny.
Nie! Nie!
Nie. Brrr.
Ale chyba plus jeden. Nie.
Minus. Ja nie mogę. Przybliżamy się i oddalamy. Przybliżamy, oddalamy. To się musi wydarzyć w tym odcinku.
No musimy wygrać.
Musi się wydarzyć.
Mama, to będzie mega, ale to mega ten lamerski, jak my tego nie damy rady. To mega mało pucharków.
Dlatego damy. Chodźcie, przysuń do mnie.
Nie.
Chodź troszkę. O. Ale fajnie. No i od razu lepiej. Teraz wygramy. Wierzysz w to?
Tak. To jest klasa.
Tak. Tak. Wierzysz w to?
No tak.
No. To z przekonaniem.
X D, D dają. W dwójkę razem prawie.
Dobrze.
Nie no, nie deadly razem.
Wow, wow, ale on fajnie rzuca tymi walizami.
X D. You dead.
Podoba mi się to, jak on tak...
You, you dead.
Misiu, gdzie?
Nie, nie.
O nie, nie rób tego.
Ja go zabiłem, ale nie.
Nie rób mi tego. Nie rób mi tego, nie rób mi tego. Uah! Uff, widziałeś?
Mama, trzy drużyny.
Jakby <laughs> ja już tak naciskam mocno.
Hmm.
Mocno naciskałam, aż mnie kciuk boli. Tak uciekałam, wiesz? Wiedziałeś, że można mocno uciekać?
Ja bym tutaj kogoś kiwnął. Serio?
<laughs>
Ała!
Nie! Nie! Co? Nie! Ja cały czas tylko nie i nie. Przeżywam to bardzo. Patrz, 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 mamy go!
X D, X D, dead. Zabiłem.
Pięknie! Ale ja ci pomogłam.
Ale ja zabiłem.
Widziałam.
<laughs>
Brawo! Piąteczka. Mówiłam, że teraz wygram. Patrz, wystarczy, że jesteś bliżej. Widzisz? I co?
Dobra, ile ci brakuje?
I co?
Jeszcze, jeszcze jedno wielkie starcie.
Dawaj, jeszcze jedną wygraną zrobimy.
No może.
Nie no, tam kilka mi brakuje. Z cztery, pięć, coś takiego. Ile to tam było?
No.
Plus trzy, minus jeden i takie tam.
Nie, to było... Ja to obliczę. Na początek dostaliśmy plus cztery, minus jeden, plus dziewięć.
Mhm.
No to dwanaście pucharków, to brakuje ci jeszcze... Ile? Jeszcze cztery?
Do siedemnastu.
No to cztery jeszcze ci brakuje.
dwanaście do siedemnastu mi się.
A, no to brakuje ci pięć.
Mhm, mhm, mhm.
Ale fajnie. Będę miała dwadzieścia tysięcy puszek.
A z nas wszystkich pierwszy.
No.
Tu, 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 tu sam.
Kati Sigma.
Tu, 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 bajo. O, maju, łaju, łaj.
Bajo, pięknie. O nie, on się czai na nasze pucharki.
Mm.
Tylko z drugiej strony.
Pucharki.
Tfu, cubesy.
Fu.
Jaki ty jesteś uważny. Dobrze, ty słuchasz, masz podzielną uwagę, bardzo się cieszę. Czyli jak mi się wydaje, że nie słuchasz, to mi się tylko wydaje wtedy. Tak?
Mhm.
Synku.
No?
No, jesteś tam? Jesteś tu?
Ja, jak ty coś powiesz, to się skupiam, widzowie. A jak tak, jak nie trzeba, no to po co?
A kiedy nie trzeba się skupiać, jak ja...
Po co marnować słowa? Bo kiedyś może ich na świecie zabraknie.
Rozwiń myśl.
<laughs> Ja i mój Brian.
Brain.
Brian.
Patrz, pięknie. I kto?
Biojester.
I kto? Widziałeś, kto dobił? Kto zabił?
A kto zabił, kto dobił? Ja zabiłem, a ty dobiłaś.
No, na pewno. Nie ma czegoś takiego.
Oho, X D, dedacie.
Nie można dobić kogoś, kto już nie żyje.
Mama, ale piękni razem tak zginęli.
Pięknie.
Papa.
Pięknie razem. Pięknie razem zginęli.
Mega dziwne.
Misiu.
Nie, nie, on mnie zabił. To jaki osób, jaki cham.
Ja się zaraz tu odwdzięczę. Miśku, pomszczę cię.
Ja już to widzę.
Ej! Trochę wiary.
<laughs> Dobra, już masz!
Już mam?
Tak!
Tam, ta, ta, tam, ta, tam. Wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy. Już mam. Misiu, czekaj, zrobimy tak i teraz klikaj. Będzie to widać. Wiesz gdzie?
Ale ja nie wiem, gdzie to jest.
No właśnie, to chodź z drugiej strony. Poczekaj.
Kliknąłem?
Tyk. Dobra.
Nie, ja się boję, bo, bo zrobiłaś przebranie, ja nie lubię przebrania.
Ła. Ja też nie chcę w ogóle kichy. Poczekaj, o, chcę to zrobić dobrze. Poczekaj, gdzie? O, tu.
Nie.
No. Co to jest? Przebranie.
To jest zadymiarz. Ten, który ma teraz gram.
Dzięki! Ale super!
Patrzcie widzowie, patrzcie widzowie. Zadymiarz? Tutaj zadymiarz i ten sam zadymiarz.
Ale pięknie!
Tym, którym grałem.
Marcel, ale się cieszę bardzo. Mam dzisiaj dwóch nowych zadymiarzy. Jaki fajny dzień.
Gramy rankedy?
Misiu, pewnie.
Dobra.
Ale wiesz co, to w następnym odcineczku, bo dzisiaj się żegnamy i bardzo dziękujemy za to, że oglądaliście i że kibicowaliście, bo na pewno kibicowaliście, prawda?
Mhm.
Nasi widzowie nam kibicują. I co? Dziękujemy i do zobaczenia.
Pa, mordeczki.
Pa, mordeczki!